Kłamstwo. Pozornie tylko prawda, ale w istocie kłamstwo. Ojcze, ja swojego postępowania nie wybielam. Tak, wyznaję to wobec wszystkich. Postąpiłem z tym kapitanem jak istny zwierz. Teraz żałuję i brzydzę się sobą za swą zwierzęcą wściekłość. Ale ten twój kapitan, twój faktor, poszedł do owej pani, którą przezwałeś kusicielką i w twoim imieniu, w twoim imieniu dał jej moje weksle, które były w twoim posiadaniu, aby mnie zaskarżyła do sądu, kiedy będę się upominał o spadek po matce. Teraz zarzucasz mi, że podoba mi się ta pani. A ty żeś sam ją namawiał, aby mnie zwabiła. Chciałeś wsadzić mnie do więzienia, ponieważ jesteś o nią zazdrosny. Ponieważ paliłeś do niej. Nie dawałeś jej spokoju. A ona to wszystko opowiadała. Mnie opowiadała. Śmiejąc się z ciebie.